To ćwiczenie to takie połączenie uważnościowej praktyki miłującej dobroci oraz takich rundek pozytywnych E F T, opukiwania, tappingu pozytywnego. Uczy nas życzliwości do siebie, przekierowuje naszą uwagę na to, co dobre, na to, co chcemy, żeby w nas wzrastało. Może dodawać nam też energii, dobrego nastroju, przyzwyczaja nasz umysł do takich fajnych rzeczy i do troski o siebie. Uczy nas, że jesteśmy sami dla siebie ważni, co dodatkowo wzmaga taki szacunek i zaufanie do siebie. Zaczynamy to proste i łatwe ćwiczenie. Na początek zamknij sobie oczy i opukuj punkt gamma, czyli ten punkt tutaj na dłoni. Weź sobie kilka głębokich wdechów i wydechów. I teraz przypomnij sobie jakieś radosne wydarzenie ze swojego życia. Jeszcze raz poczuj te wszystkie emocje, które wtedy, które wtedy były i które towarzyszyły temu wydarzeniu. Nie musisz pamiętać dokładnie tego wydarzenia. Po prostu przywołaj te fajne, radosne uczucia. I pomyśl teraz o sobie, o jak najlepszym przyjacielu. I gdybyś była takim swoim najlepszym przyjacielem, to czego byś sobie życzyła? Mhm. I teraz przejdziemy do opukiwania reszty punktów, które znasz z E F T. Czyli zaczniemy sobie od tego punktu tutaj z boku brwi. Uśmiechnij się do siebie i wyślij do siebie przyjazne życzenia. Czyli obym była szczęśliwa, obym była zdrowa, obym była bezpieczna, obym była spokojna, obym była dobra dla siebie.
Oby wypełniała mnie radość. Obym była autentyczna. I obym była pełna mocy. Okej, opukuj znowu ten punkt gamma, możesz zamknąć oczy. Wyobraź sobie siebie jako osobę taką w pełni szczęśliwą, radosną. I powiedz do siebie, przywołując swoje imię. Życzę Ci, żeby Twoje marzenie się spełniło i żeby te życzenia wszystkie się spełniły. Weź głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak to uczucie Cię wypełnia. Możesz otworzyć oczy i pełna mocy wkroczyć w nowy dzień. Życzę Ci rozwijania swojej wewnętrznej mocy.